Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Dziś w moich rękach gratownik zewnętrzny, albo jak kto woli, fazownik marki Yato, model Y T dwadzieścia dwa trzysta pięćdziesiąt siedem. Zapraszam. Moi drodzy, gratownik zewnętrzny. Czym jest gratownik zewnętrzny? Jest to narzędzie, które na przykład na gwintsztandze, yy, tak jak w tym przypadku, czy na jakichkolwiek śrubach, nie śrubach, czy na tym podobnych historiach, robi po prostu faskę. Oczywiście możemy go używać ze stalą. Akurat w tym naszym wypadku, jeśli chodzi o to Yato, możemy również używać ze stalą utwardzaną z aluminium, ale możemy też używać narzędzia do drewna. Sprzęt jest używany, on przeszedł już jedną taką większą robotę, ponieważ no, trzeba było pociąć sporo gwintsztang na kawałki i je wszystkie przyfazować, więc był już użyty wielokrotnie. Jest to naprawdę mega, mega proste narzędzie. Mamy po prostu coś takiego, wygląda odrobinę jak frez. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda na zewnątrz i jakie są ślady zużycia po kilkuset użyciach, podejrzewam, na spokojnie. W całości wygląda to w ten sposób, więc mamy o, proste narzędzie z uchwytem standardowym sześć i trzy dziesiąte milimetra, czyli jedna czwarta cala, do zastosowania przede wszystkim na wiertarkach. Tu mamy taki kielich pełniący rolę freza i on w środku ma stożek. W najwęższym punkcie mamy trzy milimetry, w najszerszym dziewiętnaście, czyli to są nasze średnice, z których możemy korzystać. Natomiast głębokość naszego stożka to dwanaście milimetrów. Dlaczego ta informacja jest ważna, jeśli będziecie chcieli po prostu tego sprzętu używać przy drewnie? W środku wygląda to w ten sposób. Jak widzicie, ślady zużycia jakieś tam są, natomiast powiem Wam szczerze, że próbowałem go wielokrotnie, plus jeszcze tam ogarniałem część odpadów, plus ta robota, o której wcześniej wspominałem. I powiem Wam, że zużycie jest praktycznie zerowe, jeśli mam być szczery. W środku mamy trzy wkłady z węglika. Jest to węglik Y G osiem, który po prostu zużywa się znacząco wolniej niż typ, tego, niż typ gratowników, które pokazywałem Wam po prostu zwyczajnie wcześniej. Po co ja tego używam i po co mi te sprzęty, skoro jest to kolejna tego typu zabawka w moich rękach? Mamy naszą gwintsztangę. Ta już była przefasowywana wcześniej, natomiast no po prostu na szlifierce kątowej i po cięciu bez najmniejszego problemu możemy sobie, no właśnie, możemy, nie możemy bez najmniejszego problemu.
Trzeba trafić. Jest to irytujące, jak mamy tego do zrobienia sporo. Z jednej strony. Z drugiej strony kiedyś robiłem to na standardowej szlifierce stołowej. Nieraz się tam gdzieś zagadałem, czy coś, wyszło to nierówno. Oczywiście, no to jest przykład taki bardzo ekstremalny, bo znalazłem chyba najgorsze robione jeszcze na stołówkach, yy, jakie, jaki miałem, że tak powiem, u siebie i ten rzeczywiście wymaga poprawy, bo został delikatnie rzecz ujmując spierniczony. Ale nie mówcie, że tylko mi się to zdarza, nie? Tniecie sztangę, jakiś większy odcinek i zostaje wam taki wiór i ten wiór później powoduje, że no po pierwsze ciężko jest cokolwiek założyć, po drugie miejsce przycięcia jest no niestety takie, jakie jest, a w sytuacji ekstremalnej e, to jest e, sztanga używana do montażu balkonów. Teraz jest taka tendencja, że już balkonów nie buduje się tak jak kiedyś, tylko się je po prostu przyczepia do muru zewnętrznego. E, no i to jest oryginalna, fabryczna, no fakt, że ona się gdzieś tam e, poobijała trochę w transporcie, co zresztą tutaj widać, ale mimo wszystko no jest to fabryczne zakończenie, moi drodzy. No i co? I problem, nie? I to jest właśnie sprzęt do rozwiązywania tego typu tematów. Natomiast no to już jest e, praktycznie maksimum, jeśli chodzi o obsługiwaną średnicę. Tyle w formie teorii. Przejdziemy do tego, jak to wygląda i jak działa w praktyce. Zaczniemy sobie od mniejszych średnic. Sprzęt mamy założony, ustawione na wiercenie, działamy. Trzy ogarnięte. No i te dwie są ok. Natomiast ta, którą wcześniej radośnie, że tak powiem, a nie, ok, jest już ok. Poprawiłem to, co wcześniej po prostu najnormalniej w świecie popsułem. Czyli działa bez problemu, a wcześniej nie mogliśmy tego w ogóle założyć. Mamy dwie większe średnice i to jest ta z tym zadziorem po standardowym odcinaniu.
Jedna ok, druga. No też da się ją wkręcić, ale spróbujemy to jeszcze poprawić. No i teraz to już bez problemu. Jak widzicie, wkręca się i wykręca. No i obiecana, utwardzana, ta, która fabrycznie przyszła jaka przyszła. I od razu czuć, że to jest inna stal, bo jest zupełnie, moi drodzy, inny zapach przy obrabianiu tego materiału. Jak widzicie, działa naprawdę tak, jak powinno. Moi drodzy, no i co ja wam mogę na ten temat powiedzieć? Urządzenie, narzędzie działa tak, jak powinno. Działa dobrze, robi swoją robotę. W różnych rodzajach stali. Uważam, że sprzęt jest ok. Zwłaszcza, że to nie kosztuje jakichś nie wiadomo jakich pieniędzy. Ja płaciłem chyba trzydzieści sześć złotych. Dla osób posiadających smarta, no to wiadomo, że lepiej jest wybrać opcję za cztery dyszki, bo wtedy darmowa przesyłka. Ale ja to po prostu dokupowałem jako kolejny zakup od Yato, bo tam kilka rzeczy do dokupienia miałem. Sprzęt spoko, yy, naprawdę fajny, robi swoją robotę, nie ma tutaj za bardzo się nad czym yy, użalać, zarówno yy, miękkie materiały, jak i tak jak widzieliście, utwardzany materiał. Działa tak jak powinien, robi to swoją robotę, moim zdaniem jak najbardziej ok. I tym, myślę, optymistycznym akcentem będę kończył. Czekam na waszą opinię, zastanawiam się, co wy na tym, na ten temat myślicie. E, oczywiście to samo można zrobić na szlifierce stołowej na kamieniu, tylko że w warsztacie. Natomiast co w momencie, w którym e, pracujecie w terenie właśnie dużo z gwintsztangami i co będziecie tachać ze sobą szlifierkę stołową i rozciągać przedłużacze do niej?
Moim zdaniem jest to znacząco lepsze rozwiązanie, niewielkie, można wrzucić wszędzie. Działa i robi robotę. I co? I ja standardowo zapraszam Was na filmy, które staram się, żeby były co poniedziałek i co piątek. Zapraszam Was na live'y, które staram się, żeby były co niedzielę o dwudziestej. A ja tymczasem kończę. Pozdrawiam Was serdecznie. Widzimy się na pewno już wkrótce. Do zobaczyska. Cześć!